Dobra, możemy lecieć. Wyrzucam wam niepotrzebne piórko. Łuku nie zamierzam robić. I pułapka. Pułapka jest bardzo prosta w użyciu. Wystarczy wykopać yy, tak jak ja. Yy, radzę wam kopać tak jak ja, bo i jak inaczej to wszystko zmasicie jednym słowem. Ma być takie coś. Taki krąg w polu. Teraz tak. Tu na dwa. Tu na dwa. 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 Jak zwykle nie przewidziałem tego. I tu kładziemy piasek na środku. I do tego... Aha, Sezon zawsze ubezpieczony, czy jakoś tak. Kładziemy tutaj kaktuśka. Wysokość zależy od was. Mhm. To też zwierzęta czasami padają, ale nie padają tak jak tutaj szybko. Teraz wam pokażę, w czym rzecz biega. Chwilę, stąd nie będę pobierał, bo zastopuję nasz bieg wody. Więc jest do mojego nieskończonego źródełka wody. Jeżeli ktoś będzie chciał, to pokażę to w następnym szybkim, moim dynamicznym i uczącym filmiku. A tutaj mamy źródełko takie. Wlewamy zgodnie z instrukcją. Zrobiliśmy trzy na trzy, to można by tak powiedzieć. I dlatego z każdej strony trzeba wlać. Żeby wszystkie y, wody, prądy morskie wchodziły do jednego miejsca. Czyli do środka, gdzie głupie zwierzątko takie jak świnia. Mm. Źle to wziąłem. Mm, wybaczcie. Zagapiłem się. Tutaj, tutaj. Dobra, nic nie zmaściłem. I tu. Dwa wiaderka. Raz, dwa. I tak. I tu. I tu. I to jest taka pułapka, że idzie sobie kurczak, nie, kurczak może nie, świnia, o, świnia. Idzie sobie świnka, świnka, chup, nagle skacze. I tu idzie u, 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 u. Gra na peaceful. Dla pewności, jeśli byście chcieli wiedzieć. I tak spada. Yy, może zrobię to niżej. Yy, gin kaktusie. Czym ja kopę?
Dobra. Piach, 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 piach. Piaszczysty piach. Kaktus. O, lepiej tak. O, tutaj też się układi. No. Więc popełniłem mały błądzik, ale już go naprawiłem. I patrzę, mam dziewięć kaktusików. Jeden płynie. No, i jeden płynie. Tak, płyną, płyną, płyną. Dobra. Mm. Postawię sobie. I to chyba na tyle w dzisiejszym moim filmiku. Zapraszam do komentowania, bo jeszcze żadnego komentarza nie dostałem pod filmikiem, więc chciałbym w końcu go dostać. Dziękuję za uwagę. Kłaniam się, McDijon.